Witam Państwa serdecznie w pierwszym odcinku naszego programu rozrywkowo-edukacyjnego, który nosi dźwięczną nazwę Kim był. Dzisiaj opowiem Wam historię, o której nie dowiecie się ze szkolnego podręcznika, zarówno religijną, jak i erotyczną, zarówno o zakonniku, jak i o ojcu, historię częściowo zapomnianą i przemilczaną, innymi słowy, historię Gottharda Kettlera. Urodzony w 1517 lub 1518 roku, gdyż tutaj historycy nie są zgodni co do daty, w małym niemieckim zameczku Egringhausen, położonym nieopodal miasta Soest. Gotard pochodził ze szlacheckiego rodu westfalskich rycerzy. Miał jednego starszego brata o melodyjnym imieniu Wilhelm. Ich rodzice, Gotthard von Kettler z Merlich i Sybilla Zofia von Nesselrode, z niewiadomych przyczyn zdecydowali oddać swoich jedynych potomków na służbę Bogu, a byli katolikami. Wilhelmowi udało się zostać biskupem w mieście Münster. Gotard natomiast w 1538 wstąpił do inflanckiego zakonu rycerzy Chrystusa, zwanego także zakonem kawalerów mieczowych. Jak widać, nasz bohater zdołał pogodzić rycerską krew z wolą rodziców, co wyszło mu na dobre, bo już po 6 latach został komturem, czyli głównym zarządcą Dyneburgu, a potem Felin. Kettler, jako zwolennik współpracy z królem Polski Zygmuntem II Augustem, był współautorem antymoskiewskiego układu w Pozwolu z 1557, który zacieśniał relacje handlowe między Rzeczpospolitą a Inflantami, a rozwścieczał ówczesnego cara Iwana IV Groźnego. Już rok po traktacie schorowany mistrz krajowy inflancki Wilhelm von Fürstenberg ustanowił Gotarda swoim koadiutorem, czyli bezpośrednim następcą po jego dokonaniu żywota lub po prostu rezygnacji. Ta druga opcja urzeczywistniła się już 21 października 1559 roku i bezzwłocznie nasz zakonnik rycerskiej krwi został mianowany mistrzem krajowym inflanckim zakonu krzyżackiego. Niestety, zakon był wtedy w opłakanej sytuacji. Car miał zamiar podbić Dominium Maris Baltici, czyli dzisiejszy obszar Estonii, Łotwy i Litwy, i biedni braciszkowie zakonni nie mieli wystarczająco siły, żeby go powstrzymać. Przymuszony najazdami i nieustanną walką na wschodniej granicy, Gotard postanowił odnowić sojusz z Rzeczpospolitą. I tak 31 sierpnia 1559 roku oddał rządzone przez siebie ziemię pod opiekę Wielkiemu Księstwu Litewskiemu. To oczywiście nie zakończyło agresji ze strony cara, lecz zakon zyskał wtedy potężnego sojusznika.
Mimo tego nie oznaczało to szczęśliwego zakończenia. Po przegranej bitwie pod Erms, stoczonej 2 sierpnia 1560, Kettler poddał się przeciwnościom losu i przystąpił do rozwiązywania zakonu. 28 listopada 1561 roku Gotthard wobec przewagi Rosji zawarł z Rzeczpospolitą ostateczny układ w Wilnie, w którym zgodził się na ogłoszenie Inflant państwem świeckim i ich przyłączenie do korony i Litwy. I to jest właśnie dobre miejsce, żeby przybliżyć nieco historię zakonu inflanckiego. Został on założony przez biskupa Alberta von Buxhodera w 1202 roku dla obrony i rozszerzenia diecezji. Eufemizmem byłoby powiedzieć, że bracia z tego zakonu nie przestrzegali zasad moralnych. Jeden z mistrzów został nawet zamordowany przez swojego podwładnego. Jednak apogeum nastąpiło, gdy zakon próbował podbić jedną z duńskich twierdz. Wtedy, żeby uniknąć skandalu i konsekwencji, ówczesny mistrz zgodził się na wchłonięcie kawalerów mieczowych przez zakon krzyżacki. Udało im się jednak zachować pewną autonomię. Wróćmy jednak do naszego dzisiejszego bohatera, który właśnie rozwiązał ponad 300-letni zakon i przeszedł na luteranizm. Pewnie żeby uwolnić się od celibatu. 5 marca 1562 roku Gotthard złożył hołd lenny w Rydze Mikołajowi Radziwiłłowi Czarnemu, który występował w zastępstwie Zygmunta II Augusta. W zamian otrzymał w dziedziczne posiadanie Kurlandię i Semigalię oraz urząd gubernatora Inflant. Niestety i z tym urzędem nie umiał sobie poradzić i w 1565 przekazał gubernatorstwo inflanckie Janowi Chodkiewiczowi. I teraz wkraczamy na bardziej przyjemne tematy, gdyż dzięki pozbyciu się większości obowiązków Kettler miał wreszcie czas, żeby wykorzystać swój nowo nabyty przywilej do posiadania, w obu znaczeniach, żony. Nie szukał jej długo, gdyż już 24 lutego 1566 ożenił się z Anną Maklemburską, córką księcia Maklemburgii Albrechta VII. Widać, że Gotthard męczył się podczas celibatu, gdyż z Anną miał aż czwórkę dzieci. Dwóch synów, Fryderyka o potężnych udach, jak można zauważyć na zdjęciu, oraz Wilhelma, kolejnego już nosiciela tego imienia w naszej historii. I dwie córki, Elżbietę oraz Annę, córeczkę mamusi. Wilhelm Kettler, ten młodszy, był ojcem Jakuba Kettlera, który próbował kolonizować Gambię, ale to już opowieść na inny odcinek.
Jako książę Kurlandii i Semigalii Gotard dążył do władzy absolutnej, co wraz z jego zamiłowaniem do przywłaszczania sobie dawnych ziem zakonników wywoływało dezaprobatę tamtejszej szlachty, która ciągle walczyła o nadanie im przywilejów. Kettler zapewnił sobie także dominację gospodarczą. Miał on także dobre strony jako władca, gdyż znany był powszechnie jako mecenas handlu i przemysłu. Przez parę lat wszystko układało się świetnie i Gotard mógł wieść spokojne życie. Lecz w 1575 roku był zmuszony jako lennik polski do przystąpienia do kolejnej wojny z carem, w którą jednak nie był specjalnie zaangażowany. Ostatnim ważnym wydarzeniem w życiu założyciela dynastii Kettlerów był złożony przez niego hołd lenny królowi Rzeczpospolitej, Stefanowi Batoremu, podczas zwycięskiej kampanii połockiej 5 sierpnia 1579 roku. I tak Gotthard Kettler, zakonnik, mistrz, gubernator, książę, mąż i ojciec, krótko mówiąc człowiek o 50 twarzach, zmarł 17 maja 1587 roku w Mitawie w wieku 70 lat, co było całkiem niezłym wynikiem jak na tamte czasy. Zostawił po sobie świeckie państwo inflanckie, Kurlandię i Semigalię we władaniu dynastii Kettlerów, a przede wszystkim historię o człowieku znającym swoje granice i potrafiącym oddać część władzy dla dobra swojego ludu. Jest to też opowieść o mężczyźnie zmieniającym wiarę dla korzyści cielesnych, lecz takie podsumowanie nie nadawałoby się na morał, czyż nie? Dziękuję za obejrzenie tego pierwszego i na pewno nie ostatniego odcinka. Jeżeli filmik Ci się spodobał i się z niego czegoś dowiedziałeś na temat historii, zostaw łapkę w górę, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o naszych przyszłych filmach, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek. I do przyszłego zobaczenia.